To, to jest sprzęt z osiemnastego wieku, tysiąc siedemset siedemnasty, Dolny Śląsk. Sikawka strażacka robi wrażenie. Tak, a z przodu mamy dwa takie ptaszorki. Nie wiem, jaki gatunek. Patrzcie, jaka misterna robota. W dawnych czasach to ludziom się chciało. Chciało się taką sztukę tworzyć. Ogromna dbałość o szczegóły, ogromna dbałość o detale. Proszę. Ptaszek pełni funkcję dekoracyjną. Nie wiem, czy pomagał też w gaszeniu pożarów. Wątpię. <laughs> Tak. I tutaj mamy w drewnie tysiąc siedemset siedemnasty rok. Proszę bardzo. Misterna robota. To się chyba nazywa snycerstwo, nie? To snycerstwo to jest sztuka rzeźbienia w drewnie. Także pomyślcie, ile pracy, ile cierpliwości, ile kunsztu wymagało stworzenie takiej machiny bez współczesnych technologicznych możliwości. Naprawdę można tych ludzi za stworzenie czegoś takiego podziwiać. A jeszcze z tyłu sobie obejrzymy. A. Herb. No, herb też z ptaszkiem. Widzicie? Te ptaszki jednak mają znaczenie. Zaraz zobaczymy. O. Jakby ktoś się znał na heraldyce, to będę wdzięczna. Cóż to takiego jest? Jeżeli chcecie to zobaczyć, no to Centralne Muzeum Pożarnictwa zaprasza.